Czy jeżeli na co dzień chodzisz w adidasach i w t-shirtach, a garnitur kupiłeś sobie tylko i wyłącznie do spotkań służbowych, czy możesz zaliczyć go w koszty podatkowe? A co w sytuacji, gdy jesteś inżynierem budownictwa na własnej działalności gospodarczej i kupiłeś sobie kask na budowę? Jeżeli chcesz znać odpowiedzi na te pytania, pozostań ze mną. Moi drodzy, prowadzenie działalności gospodarczej wiąże się z koniecznością ponoszenia pewnych kosztów, na przykład na biuro, środki transportu, telefon komórkowy czy komputer. Niemniej jednak w wielu zawodach chcemy bądź musimy wyglądać w określony sposób na gruncie odzieżowym. I tutaj powstaje pytanie, czy wydatki na zakup odzieży możemy zakwalifikować do kosztów podatkowych, ewentualnie od czego to zależy. Zaczynając od pierwszego pytania, czy prawnik, który na co dzień chodzi w stylu sportowym, a garnitur kupił sobie tylko i wyłącznie do prowadzenia kancelarii prawnej, do spotykania się ze swoimi klientami, może taki garnitur zaliczyć do kosztów podatkowych? Organy podatkowe, odpowiadając na to pytanie, zawsze dążą do określenia tego, czy dany ubiór może być wykorzystywany tylko i wyłącznie w firmie, czy również prywatnie. Więc w tym przypadku mam dla Ciebie złą wiadomość. Organy podatkowe nie będą badały tego, czy ten prawnik również na co dzień chodzi w tym garniturze, tylko powiedzą, że nie może być on kosztem podatkowym, bo ma on możliwość chodzić w nim również na okazje prywatne, na przykład na wesela czy na imieniny. Więc w sytuacji, jeżeli kupujesz sobie ubranie, które ma służyć Tobie tylko działalności gospodarczej, ale wcale nie jest powiedziane, że nie możesz go wykorzystywać prywatnie, bo również się ono w tym celu świetnie nadaje, to co do zasady nie może być to kosztem podatkowym. Sytuacja wygląda zupełnie inaczej, gdy kupujesz sobie odzież roboczą czy odzież służbową. Wracając do pytania ze wstępu naszego filmiku, jeżeli jesteś inżynierem budowlanym i kupujesz kask, bo przepisy budowlane nakazują Ci poruszać się w kasku po budowie, czy kupujesz sobie odzież ochronną, pracując na przykład w fabryce na określonym stanowisku, możesz zakwalifikować takie wydatki odzieżowe do kosztów podatkowych. Dlatego, że ich związek z działalnością gospodarczą jest absolutnie oczywisty i w praktyce nie ma możliwości, żebyś prywatnie wykorzystywał tego typu odzieży. Wracając do naszego prawnika z początku naszego filmiku. Jeżeli kupisz sobie na przykład togę, w której występujesz na rozprawach sądowych, na salach sądowych, taka toga będzie mogła być kosztem podatkowym dlatego, że wykorzystywanie jej prywatnie jest w praktyce niemożliwe. Nie służy ona do użytku prywatnego, w przeciwieństwie na przykład do tego garnituru. Czy jednak od powyższej zasady nie ma żadnych wyjątków? Czy kupując garnitur do firmy, czy jakieś eleganckie ubranie typu koszulę, nigdy nie będziesz mógł zaliczyć jej w koszty podatkowe? Są tutaj pewne wyjątki, na które organy podatkowe przymykają oko. Mianowicie chodzi o sytuację, gdy na takiej odzieży pojawia się brand firmowy, logo Twojej firmy. Jeżeli zatem kupisz sobie garnitur, ale w sposób trwały będzie na nim na przykład uszyty czy wyszyty Twój znak firmowy, logo Twojej kancelarii, będziesz mógł zakwalifikować go do kosztów podatkowych, dlatego że w praktyce użytek prywatny będzie bardzo ograniczony, czyli zwróć uwagę, praktycznie każdy zakup odzieży będziesz mógł zakwalifikować w koszty działalności, jeżeli będzie ona w sposób trwały, co jest bardzo istotne, opatrzona na przykład logo Twojej firmy. Jeżeli do garnituru przypinasz taką przypinkę metalową, wiesz, o co mi chodzi, to tutaj nie sprawi to, że to garnitur będzie mógł być nagle kosztem, dlatego że taka przypinka jest bardzo łatwa do odczepienia. Ale jeżeli w sposób trwały, na przykład na koszuli, w której przyjmujesz klientów jako menadżer restauracji, jest logo Twojej restauracji, będzie mogło być to kosztem podatkowym. Wyobraź sobie sytuację, że prowadzisz sklep na przykład z sandałami. Masz na półkach setki czy tysiące sandałów i sobie też kupujesz takie sandały. No to co do zasady organy podatkowe nie pozwoliłyby Ci zakwalifikować ich do kosztów podatkowych, mówiąc, że przecież używasz ich prywatnie, ale zupełnie inaczej będzie wyglądała sytuacja, gdy robisz na przykład prezentację. Masz gości, masz klientów na te Twoje sandały i zakładasz je i pokazujesz, jakie są ich walory. Przechadzasz się w takich sandałach po sklepie, pokazujesz, jak one działają, jak zachowują się na przykład na mokrym czy suchym podłożu. Więc zwróć uwagę, każdą sytuację należy oceniać odrębnie, ale przyjęlibyśmy taką pojedynczą zasadę, że ubrania w sposób trwały opatrzone Twoim logo co do zasady mogą być kosztem podatkowym. Odzież, której przeznaczenie z definicji służy działalności gospodarczej, na przykład kask inżyniera budowlanego czy toga prawnika również, ale ubrania, które również możesz wykorzystywać prywatnie, na przykład koszule czy garnitury, sukienki czy buty i które nie są w sposób trwały opatrzonym logo Twojej firmy, co do zasady będą wyrzucone z kosztów uzyskania przychodu. Jeżeli mój filmik Ci się podoba, zostaw łapkę w górę, komentarz, udostępnij. Do zobaczenia, pozdrawiam.